Nadeszła wiosna, a z nią trzy ciekawe mecze przy Słonecznej, czyli Wisła, Lech, Legia, które pozwolą nam przy naszych zwycięstwach pniąć się w górę tabeli. Z tego tytułu klub Jagiellonia przygotował dla Was atrakcyjne ceny na trzy najbliższe mecze z minikarnetem. Więcej szczegółów znajdziecie na www.jagiellonia.pl.
Mamy nadzieję, że trybuny będą pełne.
Wasza obecność jest dla nas bardzo ważna, więc dlatego wspierajcie nas, liczymy na Was bardzo.
Razem po zwycięstwo!